Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Znowuż trochę nas nie było, ale to klimat się nie zmienia, wszystko jest po staremu, ale dzisiaj postanowiliśmy nagrać, aby wyczyścić sprawy wszystkie już przed wyborami, które w tej chwili właśnie trwają. Dzięki za wszystkie komentarze, spieszę do nich już teraz, zanim przejdziemy do slajdów. Stoję nad grobem. <laughs> Jest zawsze taka opcja. Natomiast no, problem z nami jest taki, że odkąd nam się team Spiskownika troszeczkę rozlazł, to nie nagrywamy już w naszym, nazwijmy tym quasi studio, z naszym quasi profesjonalnym mikrofonem, tylko jedziemy wszystko przez słuchawki z mikrofonem, który no, być może jest dobry, ale no, w porównaniu z tamtym na pewno pozostawia wiele do życzenia. Cóż my tu dalej mamy? No, jest ten duży wątek o tym, kiedy sprzedawać złoto i dlaczego. No więc najważniejsza rzecz to jest taka, że tego złota nie kupujemy po to, żeby nim spekulować, tak? Więc nie myślimy o tym, żeby je sprzedawać. Chyba że macie osobną pulę, że powiedzmy przeznaczacie sobie połowę na emeryturę, życie i dożycie nazwijmy, a drugą połowę no po prostu liczycie, że to jest w tej chwili najlepsza inwestycja, która na przykład wybije do dwudziestu tysięcy dolarów, po czym ją sprzedacie a, i jesteście do przodu i możecie wejść w inne klasy aktywów. Typu, nie wiem, jeśli ktoś pod-, uważa, że nieruchomości to jest super rzecz, tak może być. Natomiast weźcie pod uwagę, że świat zmierza w coraz większy zamordyzm i kurczę, nie wiadomo, czy te nieruchomości za chwilę, jak zaczniecie kupować jedną, drugą, trzecią, to czy się to nie stanie waszym kamieniem u szyi, bo rząd będzie chciał wprowadzić jakiś kataster, na przykład od drugiego mieszkania, które już nie jest przez was zajmowane. No i co wtedy? Także pewnie będą was z tego łupić. Natomiast biorąc pod uwagę to, co się dzieje w tej chwili na świecie i perspektywy, no to wydaje się, że jednak jak ktoś tam pisze blachy i, i broń, i trzeba kitrać i, i na razie się nie martwić. Rynki no będą jakie będą. Natomiast jeszcze co do tego złota, to jest tak, że w zasadzie większość z nas bardzo słabo kontroluje swoje, swoje namiętności, pasje czy odruchy. Dlatego kiedyś uważałem, być może to jest słuszne, choć dzisiaj traci to rację bytu, żeby kupować sobie na przykład tego typu rzeczy jak polisolokaty albo no inna sprawa, że koszty prowadzenia jakichś tam tych spraw czasami są duże, bo nie mówię o likwidacji właśnie. To jest super sprawa, że likwidacja jakichś funduszy takich na życie i dożycie, czy ubezpieczeń, no mija się z celem, bo bardzo dużo się traci na wyjściu. W związku z czym to jest bardzo dobry bezpiecznik przed tym, żeby to likwidować, czyli to jest Właśnie ta połowa złota, którą powinniście trzymać na waszą emeryturę, bo o tym mówimy. Dzisiaj macie dwie ręce i nimi kręcicie i sobie dacie radę. Pomyślcie, co będzie później. To będzie naprawdę, zobaczcie, co się dzieje. No w tej chwili N F Z już leży. Wszystkie zabiegi przesuwają na przyszły rok. Sam jestem też tego ofiarą. I cóż, no ani się obejrzeć, wejdzie procedura nadmiernego deficytu, to dzisiaj też pokażemy za chwilę w slajdach. I co? Pokasują te wszystkie trzynastki, czternastki, pokasują wszystkie inne programy socjalne, bo to z tego łatwo będzie zrezygnować, jak już będą mieli nawet swojego prezydenta i jeszcze na przykład Kamalę za, za oceanem, ona obroni, no właśnie, kogo obroni? Obroni bogatych, celebrytów, klientów Epsteina i tego typu historie. Nie łudźcie się, że lewactwo dzisiaj dba o wasze, o wasze los, wasz los. Także bardzo bezpiecznie kiedyś było wchodzić sobie w takie instrumenty, które uniemożliwiały wam wyjście, bo po prostu strata by was bolała bardziej niż doraźna przyjemność z posiadania większej gotówki. Także wracając jeszcze raz na sam koniec już do tego złota. Jaki drogowskaz? Moim zdaniem, ok, jeśli już trzymasz i nie możesz się powstrzymać, rzeczywiście masz pilne potrzeby, spoko. Jak wzrośnie dwukrotnie, możesz z połowy wyjść. Wtedy masz jeszcze połowę nadal w złocie, która jest warta nominalnie tyle samo, co cała twoja inwestycja na początku, a jeszcze możesz przerzucić się na inne klasy aktywów, tylko, no właśnie, chyba mądrze. I pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna, to jest nasza opinia, my byśmy tak zrobili, gdybyśmy byli na przykład w takich butach. Natomiast no, my bardziej skupiamy się na tym, żeby sobie pompować w nasze własne biznesy, bo widzimy, że tam ewentualnie jest jeszcze pole do popisu. Mieszkania, mieszkania muszą spaść. Znaczy zawsze na końcu jest pytanie, czy realnie, czy nominalnie. No tak czy inaczej na pewno z punktu widzenia złota one będą tanieć, czyli metr kwadratowy będzie można kupić za coraz to mniej uncji. No powiedzmy dzisiaj metr kwadratowy mieszkania przyjmijmy, że kosztuje no już, już poniżej uncji. Jeszcze w zeszłym roku kosztował uncję, powiedzmy w jakichś takich, nie mówię w Warszawie, ale w takich przeciętnych miastach. No dzisiaj przy, przy tym, jak złoto już doszło tam chyba prawie do, do jedenastu tysięcy już, no to no widzicie, no było nie było, czy, czy te mieszkania staniały, czy nie, no złoto to wyprostuje, czyli one albo nominalnie, albo realnie potanieją. Jeśli ktoś widzi w tym cel posiadania w tej chwili jakichś kruszców.
Zanim przejdziemy do slajdów, jeszcze bardzo ważna sprawa. Pokazał się dzisiaj w sieci o, wywiad Elona Muska u Joe Rogana i zdecydowanie polecam obejrzeć. Początek jest świetny, na razie nie miałem czasu na więcej, ale początek jest w stylu e, chirurdzy grający w gry wideo są szybsi, sprawniejsi, mniej błędów popełniają i tak dalej, i tak dalej. I to niezależnie w jakie gry i na jakim poziomie. I to jest, i świetnie to jest podsumowane przez Joe Rogana, który właśnie mówi, że okej, dlaczego chirurdzy nie kończą kursów, tak, typu gry komputerowe? Bo w normalnym świecie ktoś mnie zapytał, czy skończyłeś kurs, który podnosi twoją sprawność o trzydzieści procent, zmniejsza ryzyko popełnienia błędów o dwadzieścia pięć procent i jeszcze i tak dalej, i tak dalej? Nie. No to ty, jakim ty jesteś chirurgiem? No więc właśnie. Dlatego uważam, że gry komputerowe są świetne, szczególnie jeśli ktoś nie ma czasu na jakieś bardziej wyszukane rozrywki, które zapewniają równe, równie dobre odcięcie od tego, co się dzieje na, wokół niego, kiedy potrzebuje po prostu troszeczkę zresetować swój umysł. Reszty jeszcze nie widziałem, ale zapowiada się fantastycznie, więc zachęcam wszystkich również do oglądania. Teraz przechodząc już do slajdów, no to jest to, o czym wspominaliśmy. A właśnie, slajdy będą dość wymieszane, takie bardzo. Będziemy skakać z kwiatka na kwiatek, pewnie wielokrotnie wracać do tych samych rzeczy. No ale to dzisiaj tak trochę jakby więcej chaosu, ale, ale na pewno nie pominiemy żadnego z tematów. Sondaż nie zostawia złudzeń, chcą ograniczenia osiemset plus, no więc jest już urabiany teren, że to Polacy będą chcieli tego, żeby znieść ten cały socjal. Notabene bardzo śmieszne wypowiedzi na X-ie. Ktoś pisze, że całą kasę z, z E T S-u przejedli na socjal zamiast um, wydawać na reformy energetyczne. Ja, ja, ja jestem ciekaw, bo oczywiście na pewno w budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty cała kasa z E T S-u pójdzie na budowę elektrowni jądrowych i farm wiatrowych na morzu. Mówię, ludzie piszą takie bzdury, a inni to łykają. Ja po prostu czasami już nie mogę ze śmiechu, bo... A co tu się wydarzyło? No właśnie, w Chinach jakby całe pola farm wiatrowych powiedziały papa. No niestety, no tak to również bywa i, i pomyślcie, jeśli my będziemy w takiej sytuacji, że <laughs> nasz cały prąd będzie pochodził z super odnawialnych źródeł energii, a później przyjdzie jakiś podmuch wiatru, lokalna trąba i co? I lądujemy z taką farmą wiatrową morską i co, co nam po niej, powiedzcie? To już jest kibel. Tego się nie da uratować. To są lata w plecy, tak? Lata wyłączeń e, takiego bloku jakby z całego systemu zasilania. I co wtedy, pomyślcie, co wtedy zrobimy? Szczególnie jeśli wszyscy będziemy mieli te cudowne pompy ciepła, które ostatnio już słyszymy, podnosi się coraz powszechniejsze larum.
No, tutaj właśnie ktoś to wrzucił. Drastyczne skutki po upadłości znanego producenta samochodów. Fisker ogłosił upadłość, ale co się więcej stało? Zamknięto serwery Fiskera, w związku z czym ich samochody bez połączenia z serwerami, funkcje takie jak zarządzanie baterią i kontrola drzwi przestały działać, czyniąc auta bezużytecznymi. Dlaczego o tym wspominam? No wiadomo, to są może i głupoty i ktoś po prostu ma nieużyteczne auto. Natomiast to jest najważniejsze tutaj jedna rzecz. To się nazywa counterparty risk. Pomyślcie, które wasze aktywa mają counterparty risk. Dlatego w ostatnim odcinku krytykowałem Maneko, który mówił, żeby wejść na przykład w kopalnię, bo mówię, jak siądzie giełda i zamkną wszystko, to zamkną również wasze super, na super plusie akcje E T F-ów, e, jakichś tam juniorów czy, czy innych wy-, wy-, spółek wydobywczych złota czy srebra. Po prostu nie dostaniecie się do tych pieniędzy. Tam wszędzie, gdzie jest counterparty risk, jest pewien problem. Także mówię, to wróćcie do tych odcinków, które są nagrane bez numerków, te, które są jakimiś cyklami, gdzie mówimy budować relacje, e, inwestować w to, co się dzieje obok, w, w własną samowystarczalność, tak? E, I wtedy dopiero możecie właśnie pozbawieni counterparty risk patrzeć jakoś w miarę spokojnie na przyszłość. Oczywiście będzie źle, ale być może wam się naleje mniej wody w tyłek niż wszystkim innym obok, albo wam się naleje ostatnim. Także rozważcie to pod każdym względem. E, no i co tutaj? E, amerykańska gospodarka troszeczkę się sypie. Wszystkie kryzysy świata w tej chwili wyłażą, o czym mówi w podcaście Lena Petrowa. I oczywiście <laughs> Eurodollar University nie uwierzycie w to, co tu widać i czemu wszystkie firmy z-, zatrzymały w tej chwili zatrudnianie. Hmm, pomyślmy, bo gospodarka przeżywa s-, rozkwit. A, właśnie ktoś tam pisał, że no dobra, to teraz wszystko można zwalić na ten, tak? Na automatyzację, tak? Mhm, okej, bo jest automatyzacja. To my mamy P M I bez ożywienia w strefie euro, usługi osłabły, a przemysł leży. Ups, no kto by pomyślał, prawda? Że te usługi, które jeszcze ciągnęły, no one nawet osłabły, a przemysł już leży. O przemyśle dzisiaj będzie jeszcze, myślę, kilka. Jak to zwykle w Polsce miała być większa konkurencja na rynku gazu, a będą większe ceny. Artykuł z wysokiego napięcia, to też polecam. Tysiące osób trafi na bezrobocie. Niemiecki gigant zapowiada zwolnienia. Mowa tu o Boschu. Jeśli te działki, które pokrywa Bosch, również, y, będą dotyczyły A G D, no to Łódź oprócz Beko pożegna się również być może z B S H. A będzie dzisiaj jeszcze o Łodzi, z tego co pamiętam, więc tam już będzie naprawdę kibelek, jak to zwykle w większych kryzysach. To miasto po prostu musi zniknąć, wyludnić się ostatecznie i można tam będzie sadzić ziemniaki.
Kurs grupy Kęty spadł blisko dziesięć procent przez słabe wyniki finansowe. Tak, spółka, która żarła, którą rozważałem zakup, ale przy kursie pięćset doszła do siedmiuset, ponad chyba ośmiuset nawet. No i teraz spada. No słabe wyniki. No kto może kupować jakieś tam straszne ilości jakiegoś aluminium, którego można tworzyć jakieś profile czy coś, coś budować? No właśnie tutaj pierwsze, pierwsze skowron, te pierwsze kanarki w kopalni to właśnie będą tego typu historie. A zanim przejdziemy naprawdę do, do grubszych rzeczy. Inflacja sięgnęła pięć procent, ceny wzrosły też względem września. No więc tak jak już wspominaliśmy i wrzuciliśmy też na Twittera, no ten tweet Platformy, kiedy tam jeden i dziewięć zeszło im w kwietniu inflacja i że to oni są tacy zasłużeni, że to pod ich rządami tak świetnie się stało. No dobrze, no to od jeden i dziewięć do pięciu jest tam chyba dwieście sześćdziesiąt procent wzrosła inflacja zarządów, tylko przez pół roku pod rządami P O inflacja wzrosła o dwieście sześćdziesiąt procent. No więc tak to jest. I te wszystkie tweety, które oni wrzucali, ja mam gdzieś zapisane i stopniowo, jak będzie zacznie bezrobocie rosnąć, też będziemy się z tego naśmiewać. Oczywiście to będzie śmiech przez łzy, bo będzie to dotyczyło tego, że albo ludzie biednieją, albo po prostu tracą robotę. I no właśnie, to nie jest fajne. Tak jak właśnie Mark Baum pouczał tych swoich, że w zasadzie to, to co oni zarobili, to oznacza ileś tam milionów ludzi właśnie traci pracę, traci źródło dochodu. Nie ma z czego się cieszyć. Fatalne dane, konsumpcja umarła. No temat był grzany z dwa tygodnie temu, nie? To już wszyscy wiedzą, co się tam wydarzyło, jest bardzo źle. I znowuż osiemset plus do kosza nie spełnia celów demograficznych. Tak, właśnie. Obudźmy tą demografię jakoś inaczej. Najlepiej jeszcze więcej artykułów wyborczych. Jakie to paskudne jest posiadanie dzieci. Wtedy i tysiąc osiemset plus nie, nie, nie da żadnego efektu, bo ludzie będą po prostu wystraszeni, zniechęceni. Jest tak silna promocja, nie wiem czemu, ale dotyczy to głównie i wyłącznie praktycznie białych ludzi w tych cywilizowanych krajach. Komu zależy na zagładzie tej cywilizacji, nie mam pojęcia, ale najwyraźniej to jest gdzieś zaplanowane. Potwierdziło się najgorsze o spektaklu Janda, aktorzy grali do pustych krzeseł. No proszę, no widzicie, to są właśnie te kanarki w kopalni. Wszystko jest dobrze, nasi wygrali, jest kasa, jest Warszawa, jest wszystko, jest wolność, demokracja i ludzie przestali przychodzić na spektakle Jandy. No kto by pomyślał, Wilanów nagle zaczął klepać biedę i nie przychodzi na spektakle Jandy? Jak to jest możliwe? No więc tak to jest możliwe. W tej chwili tego typu kanarki się będą pojawiać zewsząd, po prostu. Kasa się kończy, kasę trzeba szanować, a za chwilę być może i pojawią się inne symptomy.
No tak, jeszcze raz wracamy. Konsument umarł. Sprzedaż detaliczna we wrześniu fatalna, aż trudno uwierzyć w tak dużą pomyłkę konsensusu. Prognoz. No właśnie. Tymi prognozami i tak dalej. No tu widać, że właśnie nie wiadomo, co tu widać. Nie wiadomo, czemu to przypisać. Niektórzy mówią powódź. No zobaczymy. Um, październik prawdę ci powie w takim razie, tak? Bo będziemy za chwilę musieli to wszystko odbudowywać, więc powinniśmy zaraz mieć jeszcze nawet wybicie może górą tego trendu, ale no właśnie, raczej dochodzimy do, do granicy odporności systemu na to, ile można wydawać na konsumpcję, tak jak mówiliśmy. A jeśli konsumpcja się posypie, to i P K B się posypie. To o tym wspominamy od wielu odcinków, że całe polskie P K B stoi rozdmuchanym przewalaniem kasy wprost do ludzi, aby wydawali pieniądze tu i teraz. Na tym wszystko było zbudowane i teraz to się zacznie sypać i co wtedy? Wszystkie kataklizmy naraz. Natomiast czytamy, że najgorsze już za nami. Firmy w Polsce wychodzą z dołka. Wielko, większość firm spodziewa się odbicia popytu, a ich rentowność już teraz rośnie mimo szybkiego wzrostu kosztów pracy. Przedsiębiorstwa wzbudzą też skłonność do inwestycji i zwiększają plany zatrudnienia. Nową koniunkturę widać wciąż w eksporcie. No więc właśnie, za chwilę jednak oni się wyprowadzą z błędu, gdyż wszystko, co możemy tutaj przeczytać, to jest, uwaga, spodziewa się odbicia popytu, skłonność do inwestycji, zwiększają plany zatrudnienia. To dotyczy przyszłości, no bo tak, faktycznie zaczynają wypadać po, po, po kolei jacyś gracze, drobni pewnie na razie z rynku, te kanarki w kopalni. I być może dla tych największych to jest, to jest czas jakichś dodatkowych żniw. Niemniej ich również kryzys dotknie. Zobaczymy, co będzie w okresie przedświątecznym, wtedy, kiedy naprawdę powinna konsumpcja ruszyć, powinna ruszyć logistyka. To wszystko nam się pewnie bardzo szybko przypomni, kiedy będziemy analizować za miesiąc, za dwa. O ile właśnie to wszystko się wcześniej nie stanie. No i odnośnie naszego piekiełka, nazwijmy tych prostytutek, no to tutaj kolejny problem <laughs> wychodzi, bo ten agent być może dysponował jakimiś sekstaśmami, ten Rubcow, czyli pan Pablo González. A kto tam u niego bywał? No znakomitości. Jeszcze miał jakąś taką laskę od naganiania tego towarzystwa, więc na, powiem wam, że Rosjanie w polskich mediach trzymają się na pewno dobrze i nic im nie grozi. I mogą wymachiwać szabelkami Puti-, od Putinów mogą wyzywać wszystkich innych, bo, bo muszą. Nie mają innego wyjścia, bo troszeczkę na nich pewnie jest.
A więc co my tu mamy? Znowuż właśnie ta wspomniana Łódź. W Łodzi aż osiem fabryk zgłosiło zamiar zwolnienia wkrótce ponad tysiąca trzystu osób. To nie tylko Beka, Beko, również Harman Connected, Makani, Almax czy Agri Solutions. Nie ma tu jeszcze wspomnianego Boscha, ale być może, mówię, chodzi tu o jakiś Bosch Automotive pewnie w pierwszej kolejności, bo Volkswagen zamyka na potęgę, więc i tych wszystkich pewnie układów wtryskowych i wszystkich innych akcesoriów będzie potrzebne zdecydowanie mniej. Co my mamy dalej? O, wywiad z traderem. Ceny prądu to początek. Polska ma się nie rozwijać. No, to jest to, co punktujemy cały czas na Twitterze. No po prostu wygląda na to, jakby z góry poszło, poszło prikaz, żeby tutaj za, zaorać całą innowację i cały rozwój. No więc rozwój to rozwój, ale innowacja no już w ogóle. Wszystkie programy, jak prześledzicie, nie wiem, co tam e, mamy teraz, jakiś P A R P, N C B R, jakieś programy regionalne, wszędzie słychać tylko jedno. Przesunięcie terminu ocen. To niektóre konkursy trwają ponad półtora roku. Więc yy, tak, bo innowacje to tak lubią sobie poczekać półtora roku, szczególnie jak macie złożony patent. Wtedy to już jest po prostu Eldorado, czekać z takim patentem półtora roku, aż instytucja rozważy wasz wniosek. Nie dość, nie możecie złożyć nigdzie indziej, bo podpisujecie, że nie staracie się o finansowanie z innych źródeł na ten projekt. Także cóż, trudno nie przyznać racji traderowi. No i mamy, Polacy masowo wypłacają odłożone pieniądze, padł rekord w P P K. No właśnie, mówiliśmy, że dzisiaj o tym złocie. I to jest to, że jeśli nie ma bata, nie ma żadnego rygoru, to w pierwszej kolejności kasujemy to, co jest najbardziej nam wygodne i najmniej na tym tracimy, a P P K jest idealne do tego, więc zapomnijcie, że Polacy będą mieli emeryturę, bo przy pierwszym kryzysie wydrenują te konta. A co będzie gorsze? Te konta inwestują w akcje. Więc jeśli Polacy zaczną je drenować, no to jeszcze do, dodatkowo pogorszą sytuację, bo będą taniałe akcje, które będą wyprzedawane, aby pokryć, e, wypłaty. No i kolejni, którzy będą wypłacali, będą już tylko dorzucać do pieca. A kiedy się pojawi, kiedy będzie kryzys, czyli już akcje polecą w dół i będzie to jeszcze potęgowane tego typu zjawiskami. Więc pomyślcie, gdzie będą akcje. Być może świat się nie zawali i na końcu będziemy mieli taki wszechogarniający dotcom bubble, czyli wszystko będzie przecenione po dziewięćdziesiąt procent, tylko jedyne, czego będzie brakować, to kapitału. To znaczy albo rządy ostawy, o, o, od razu pójdą w hiperinflację jakąś, gdzie po prostu zdewaluują wszystko, e, całą walutę, albo będą ratować sytuację i rzeczywiście będą kosmiczne cięcia i dotyczyć będą całego świata. Wszyscy będą musieli równo zacisnąć pasa, prowadzić bilanse do porządku, ale wtedy nie będzie pieniędzy na nic. I wtedy będzie cash is the king. Więc są dwa wyjścia. Albo cash będzie śmietnik, albo cash is the king. Patrząc na Warrena Buffetta, który ma chyba dwieście sześćdziesiąt miliardów w tej chwili w krótkoterminowych obligacjach, to wydaje się, że cash is the king. Zwykle tak było w kryzysach. Facet, no właśnie, facet jest dobry, nie jest geniuszem. To znaczy jego sukces polega na tym, że reinwestuje od, nie wiem, siedemdziesięciu lat. Tak? Nie siedmiu, nie siedemnastu, nie dwudziestu siedmiu, pięćdziesięciu siedmiu, siedemdziesięciu lat na przykład. Tak? Dzięki czemu on procent składany ma już na takim poziomie, że, że wy byście zostali też miliarderami bez, bez jakichś tam szczególnych zdolności, po prostu budując tylko portfolio z typowych spółek dywidendowych, które mają szansę przetrwać wszystko, więc na pewno nie w Polsce. Bo jak widać, fluktuacja jest straszna. Natomiast, no tak, Polacy wypłacają. Wypłacili w drugim kwartale rekordowe pięćset milionów złotych. Tak, i tyle właśnie zniknęło z polskiej giełdy, podejrzewam. Z czym jeśli patrzymy, że tam coś rośnie, a tu spada, to tu macie również odpowiedź. Po prostu, jeśli nawet Polacy nie wierzą w giełdę i inwestują w niej, w nią sporadycznie, to tutaj dokładają jeszcze kolejny kamyczek, bo również instytucje, którym powierzają swoje pieniądze, a które inwestują w giełdę, również zostają zmuszone do sprzedaży akcji. Niemiecki gigant zamknie trzy fabryki, czyli mowa o Volkswagenie, co najmniej trzy fabryki. Zwolni dziesiątki tysięcy pracowników. No i cóż, ciekawe, czy to oznacza zwijanie się Volkswagena w ogóle, czy tylko z Europy, czy chińskie fabryki mają szansę, ale po tym, co zrobili w tej chwili Europejczycy z cłami na, na chińskie samochody, no to myślę, że retorsje dla europejskich producentów samochodów w Chinach będą na tyle duże, że tam się też tego biznesu nie pociągnie. Nie będzie takiej opcji. No chyba że zostanie tylko etykietka Volkswagena, ale nawet podejrzewam, że transferem jakichś zysków mogą być problemy, bo no właśnie, dużo zależy od tego, kto wygra dzisiejsze wybory w Stanach i jak potoczy się dalej retoryka antychińska w, po tamtej stronie oceanu. Co my tu mamy? Ach, sobie zrobiliśmy screena nawet. Reverse repo schodzi już praktycznie do zera, sto pięćdziesiąt pięć miliardów ostatnio. No, czyli już zeszliśmy bardzo, bardzo, już praktycznie do zera. Tam już nic nie ma. To są, to są centy w porównaniu z tym, co tam było. Czyli widać, że to do momentu wyborów wszystko jeszcze się ładnie... Ja nie wiem, czy ktoś to tak wyliczył, <laughs> że, że akurat do tego momentu jeszcze jest kasa, z której można coś finansować. Ale to są, to są drobne. No, jeśli rząd Stanów Zjednoczonych po, po otwarciu nowego <laughs> budżetu wydaje w jeden dzień pięćset miliardów, to wyobraźcie sobie, o jakie kwoty tam chodzi, ile tam musi brakować w systemie. Jeśli ktoś nie zacznie naprawdę zdrowo drukować, to za chwilę będziemy mieli znowuż takie spajki. Zresztą były już jakieś niewielkie, nie takie jak w dwa tysiące dziewiętnastym, które doprowadziły do tego kryzysu roku dwa tysiące dwudziestego, dla niepoznaki zwanego covidowym, ale no teraz zapowiada się, że to może być coś takiego na sterydach, a już na pewno dwa tysiące ósmy rok na sterydach, bo banki są sześć razy bardziej zagrożone wtedy, a nadal nic się jeszcze nie wydarzyło. Hmm. I tu właśnie kolejny, ostatnia chyba już dzisiaj informacja, ale to jest właśnie o tym, jak państwo pomaga, jak zrobiło kredyt zero procent, co się stało z cenami mieszkań. A tutaj mamy, kochani, właśnie się dowiedziałem, że żłobek dla córki z około sześćset pięćdziesiąt złotych miesięcznie drożeje dokładnie o wysokość Tuskowej dopłaty, czyli podwyżka na tysiąc pięćset, czyli program dopłat, czyli hajs przejmie prywaciarstwo plus gminy. I dokładnie co tu pisaliście. Tak, państwo, jeśli to każdy umie, jeśli wchodzi w coś, to każdy umie kalkulować, wie, na co ludzi będzie stać, w związku z czym poprawia swoją pozycję na rynku, a nie pozycję tych ludzi. Tym bardziej, że zazwyczaj to są dokładnie te same ręce, tak jak mieliśmy przypadki lobbingu deweloperskiego w Sejmie, zresztą ktoś się tam podał w końcu do dymisji, lepiej późno niż później. Tak samo mamy tutaj, no ta kasa po prostu wpłynie do samorządów. Tusk może powiedzieć, nie dajemy samorządom, dajemy ludziom, a samorządy podniosą ceny i wszystko trafi do samorządów, tak czy inaczej. Więc yy, myślę, że tam nie, nie są głupi ludzie, natomiast zwykli ludzie, no po prostu jak zwykle dostaną ca, ca, cały tort na twarz. Aj, no dobrze, dzięki za uwagę. Jeśli macie jakieś komentarze, chętnie wysłucham, poczytam. No, dzisiaj będzie ciekawy wieczór. Również ciekawe rzeczy mogą się dziać na giełdzie, w zależności od tego, jakie sondaże będą te exit poll <laughs> publikowane. Naprawdę szykuje się bardzo ciekawe, ciekawa <laughs> noc dla wielu, szczególnie tych zajadłych komentatorów, którzy tam uważają, że trzeba walczyć z faszyzmem, jakieś takie hasła. Z drugiej strony grozi nam kompletne, kompletne zablokowanie wolności słowa, prawdopodobnie zmiana konstytucji. Właściwie, no właśnie, wolność umrze na naszych oczach, więc e, no ja bardzo jestem ciekaw, co tam się stało z Kennedym, co, kto jest, kto był klientem Epsteina, e, czy Puff Diddy'ego. Stąd e, Jeśli to chciałbym, żeby wygrał Trump. Natomiast nie sądzę, żeby w polityce jakiejś światowej nastąpiły generalnie zmiany, ponieważ oni mogą dużo gadać, ale ich doradcy i tak na koniec muszą ich trochę wyprostować, bo gdyby wprowadzili to, co mówią w tej chwili, no to byłoby źle albo bardzo źle. Tym bardziej, że Kamala mówi bardzo wiele rzeczy, a będąc przy tym pełniącą obowiązki wiceprezydenta, a przy takim prezydencie to być może ona mogłaby pociągać za sznurki, gdyby była, powiedzmy, w stanie udźwignąć umysłowo tą funkcję. Więc mówienie, że ona tak strasznie dużo zmieni i tak dalej, biorąc pod uwagę, że ona w tej chwili stanowi ten cały rządzący establishment, to jest po prostu jakiś <laughs> największy joke tych wyborów. Okej. Spokojności, zdrowia i do usłyszenia już po wyborach i w kolejnym odcinku Subiektywniku. Cześć.